Tak się ustawiliśmy od najmniejszego do największego, chociaż pan, nie, nie, chwileczkę, pan Stanisław jest...
On najszerszy jest.
Nie, może największy, najdłuższy,
E,
Najszerszy.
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 ale żeby było widać prymasa, że my jest prymasem, na pomniku prymasa zawieszono biało-czerwoną flagę i kotylion.
No właśnie, tak.
Proszę się chwileczkę, na chwileczkę odsunąć.
I jeszcze widać literkę A.
Jeszcze, jaki, jakie A?
No tam, w, w, w kamerze A. A zaczynamy od A, no.
A tak.
Jak się powiedziało A, to się powie B.
Ważną
Trzeba powiedzieć.
B.
kwestię miał do powiedzenia pan Wawrzyniak.
Tak, pan Stanisław. E, jeszcze mam taki pomysł, żeby zmobilizować, bo mamy tak, sondaże mówią trzydzieści procent Prawo i Sprawiedliwość i bym taki jakiś apel może chciał do zwolenników, żeby się zmobilizować i wziąć za rękę, już nie chcę się ordynarnie wypowiedzieć, tylko tak statecznie, za rękę takiego jednego obywatela Polski Rzeczpospolitej i po prostu, no może i nawet na siłę zaprowadzić do, y, na wybory takiego niezdecydowanego i żeby, i wtedy byśmy mieli te czterdzieści upragnione procent.
Czyli jest pan zwolennikiem akcji zabierz babci, babci dowód, ale na odwyrtkę.
Nie, nie, zabierz babcię, wyrób babci dowód, zabierz babcię, tak, niech zagłosuje na Prawo i Sprawiedliwość.
Wyrób babci dowód i niech idzie. Niech głosuje na Prawo i Sprawiedliwość.
No zaraz, zaraz. Ja do końca tak bym się z tym nie zgadzał, bo przepraszam bardzo, a dlaczego babcia ma myśleć tak jak ty? Babcia ma swój rozum i się nim będzie kierowała.
Ale
Nie, nie, nie terroryzuj własnej babci, po pierwsze, bo ja, ja, ja powiem tak.
A ja bardzo przepraszam, a dlaczego pan jest na ty? Ja, ja panie Sławomirze, no do licha. Jesteśmy w kulturalnym miejscu, Warszawa, O E.
no tak.
No to tak mnie, to tak mnie zostało, jak uczyłem studentów na Politechnice, zawsze mówiłem na ty.
Tutaj bardzo proszę, bardzo proszę.
No.
No i tak mi zostało. No przepraszam bardzo, no takie niepisane prawo.
Taki epizod. Przepraszam, jeszcze taki epizod może.
Wykładowcy, wykładowcy. I to dodam jeszcze tutaj jedną rzecz. Otóż, otóż chciałem powiedzieć, że no, jeżeli chodzi o wybory samorządowe, które nas czekają w tej chwili, to chciałbym powiedzieć, że ja uważam, bo w dwa tysiące dziesiątym roku zarejestrowałem, znaczy zorganizowałem taki ruch Praca dla Polski, Praca dla Polski i kochani, wystawiliśmy dwie listy bezpartyjnych do Rady Miasta Gdańska, do Rady Miasta Gdańska.
Do kamery, do kamery. Proszę opatrzeć w oko obiektywu.
Wystawiliśmy do Rady Miasta dwie listy bezpartyjnych, co się nie podobało naszym władzom lokalnym, bo teraz mnie prześladują. No,
Ja przepraszam, ale tak konkrety, bo konkrety są takie ważne. Kandydat, chwileczkę.
Ruch Praca dla Polski.
Jaki jest kandydat pana Sławomira Ziembińskiego, kandydat na prezydenta Gdańska? Bardzo proszę.
No najchętniej to sam będę kandydował, bo uważam, że znam Gdańsk i tu się urodziłem i to jest moje miasto. I całe bractwo pirackie nie poprze. I myślę, że pan prezydent Adamowicz, który dwadzieścia lat z Platformy Obywatelskiej nam tutaj kit y, robi z mózgu. Proszę państwa, wiecie kto leje wodę, jak nie Neptun ma przerwę? Prezydent Adamowicz, prezydent Gdańska.
I tym sposobem, no niestety, wydaje mi się, że pana kandydatura, wie pan co, myślę, że pan nie, nie przejdzie.
No folklor jest dobry.
Nie uzbiera, padnie na podpisach.
Tak, folklor jest dobry.
Sfałszować będzie się bał, no bo wiadomo, że uczciwy człowiek, więc
<laughs> Tak.
Nie będę fałszował.
jakby on fałszował, to go od razu złapią. Nie, nie sfałszuje podpisu.
Ale my mamy tajną broń na naszym okręcie.
Tak. <laughs>
Bo ja, proszę państwa, nie zasypiam gruszek Popiele. Fundacja Spławpol, przy której Bractwo Pirackie działa, ma teraz taki projekt, budujemy statek czterdzieści pięć metrów kadłub z aluminium i to będzie korsarska szkoła pod żaglami.
Dobrze, dobrze, dobrze. Bez prywaty, bez prywaty.
Więc
Dobrze,
Nie, nie,
mamy ciekawy
chwileczkę,
reklamy.
projekt, ciekawy
Nie
chwileczkę, ale
projekt.
wolno.
wracamy teraz. Pan Wawrzyniak, osoba stateczna, żołnierz, który robił stan wojenny.
No, no. Żołnierz stanu wojennego, Warszawa, bardzo lubię to miasto.
Tak jest. Yy, uzbrojony.
E, tu nieuzbrojony, taki, taki gadżet.
No to, no nie gadżet, tylko to jest skałkowy, skałkowy.
<laughs> No jest skałkowy taki, taki
Tak, z tysiąc sześćset dwudziestego piątego.
Yy, zaraz, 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 panowie, panowie,
straszak
Cicho, cicho.
yy, chwileczkę. Yy, panie Stanisławie, pan jako obywatel yy, Warszawy, płaci pan podatki?
Warszawy. Oczywiście, pracuję, mam dobrą pracę.
I teraz tak, pana, no za pół roku wybory do, do, na prezydenta Warszawy, pana kandydat, a może kandydatka na prezydenta?
Tak, no ja tutaj kandy zawsze popierałem, jest pan bardzo porządny człowiek, pan Bielecki.
Bielecki.
Krzysztof.
Co popierany był przez prawo Jan Krzysztof.
Jan Krzysztof.
Nie, nie ten Bielecki. Boże. <laughs> No.
<laughs> No, Jan Krzysztof Bielecki, no.
<laughs> Znowu nie Jan Krzysztof.
Woził drzewo kiedyś do lasu.
Tu jest, nie, dobrze powiedziałem, bo się pogubiłem teraz już, ten folklor mnie tu...
Ja, zaraz, zaraz, jak?
Jest, y, y, ten był Czesław, o!
Czesław. Ten łysy.
Tak, Cze, pan Czesław Bielecki.
A jaki pan Czesław jest? Y, y,
To jest bezpartyjny, ja pan przypominam sobie, on przegrał z Gronkiewicz-Waltz tutaj, ale to jest
a może on był, a może wystawienie pana Czesława Bieleckiego było formą ukrytej promocji, albo jakiś taki sparring partnerem właśnie, może jakiś układ był między nimi, żeby on jego wystawił,
może...
Te nazwiska te same, no.
wiadomo było, że przegra i chodziło o to, żeby y, Hanna Gronkiewicz-Waltz wygrała.
Może nie, no tam nie będziemy szukać drugiego dna. Moim takim kandydatem, kandydatem po, porządnym, przepraszam bardzo, kandydatem takim porządnym, ale chyba raczej też nie przejdzie, jest po prostu czyst, z czystej krwi i kości pan Jan Pietrzak.
Nie będziemy szukać. A dlaczego? Chwileczkę.
To jest człowiek, no niezniszczalny, tak jak tutaj...
O, o, o. Humorysta, humorysta.
Już osiemdziesiąt lat.
Tylko że tu już jest pan Jan na pewno kiedyś kandydował, kiedyś kandydował i miało być wesoło, no a wyszła, jak to mówił ten
Wiekowy, wiekowy.
Znaczy ja rzeczywiście sięgam pamięcią do roku
Rewiński znowu, siara.
Mhm.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, tak? W dziewięćdziesiątym roku były
Chyba tak, tak, tak.
No tak, ale
pierwsze wybory bezpośrednie na prezydenta kraju. E, wydawał mi się najsłabszym, najbardziej niesamowitym, jakimś takim odjechanym i niepotrzebnym w ogóle zupełnie kandydatem, a teraz <laughs> chyba jakbym patrzył na, na to z perspektywy lat, to rzeczywiście w roku
Tak.
na prezydenta.
dziewięćdziesiątym chyba powinniśmy byli wybrać Pietrzaka.
Tak.
Natomiast ciekawa rzecz. Czy Państwo wiecie, jaka jest najsłynniejsza pieśń śpiewana przez Jana Pietrzaka?
No, żeby Polska była Polska.
Żeby Polska, Polska, Polska.
Spotkałem się kiedyś z ciekawą informacją, być może to jest dezinformacja.
Ale jeszcze przerwę ci.
Słyszałem się kiedyś z taką informacją, wersją, że słowa tej piosenki napisał Jerzy Urban.
A kto to wie? Ja pamiętam Jerzego Urbana.
Chwileczkę, chwileczkę. Jest taka tam fraza, że zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ściegienny wznosił modły, opatrywał wóz Drzymała, dumne wiersze pisał Norwid.
Norwid.
Podobno w tej urbanowskiej pierwszej wersji było zrzucał Bolek.
Mhm.
Portret cara. I to było o Bolesławie Bierucie.
A, to mogło tak być. A nie o Wałęsie?
Taką wersję... Nie, no.
<laughs>
To była wtedy historyczna sprawa sprzed pierwszej wojny. Na, na fali tych spraw z powstaniem stycznia, chwileczkę.
Mogę przerwać? No.
Otóż jest tak, to było ciekawe, bo to by znaczyło, że nawet Pietrzak, wbrew temu, bo jego twórczość jest super, jest naprawdę werbalnie jest okej.
Super, tak.
Natomiast wyglądałoby na to, że nawet Pietrzak jest bliżej tej gorszej <laughs> strony niż nam się wydaje.
No może. To...
A skoro nawet Pietrzak, to gdzie my, proszę Państwa, jesteśmy?
No jesteśmy.
A ja mam co...
Mogę się wtrącić?
Ja, nie, nie, ja tylko dodam do
No.
Teraz nie, ja dla porządku, dla porządku, pan Stanisław teraz.
Urbana, do Urbana, do Urbana.
Chwilę chcę powiedzieć właśnie, jest piękna, odnośnie Urbana, to jest piękna piosenka, polecam, nie wiem, czy to wolno reklamować.
Wszystko wolno.
No, wolnym ludziom wszystko wolno.
Mamy wolność, wolność słowa.
Tak, jest piękna piosenka przez, nagrana przez Rosiewicza na najnowszej płycie, jak Urban się wybrał z Kaliszem na ryby, jaguarem. No i ani nie można było okien zamknąć, ani nic, bo, no bo wystawały uszy.
Aha.
Polecam najnowszą płytę y, pana Rosiewicza. I jest no naprawdę
Ja tutaj chciałem dodać, co, co do Urbana, co do Urbana, to zapamiętałem pana Jerzego Urbana y, tym, co powiedział jako rzecznik prasowy. Rząd się sam wyżywi.
żywi.
I od tej pory wszystkie rządy w Rzeczpospolitej Polskiej same się żywią, zapominając o obywatelach Rzeczpospolitej Polskiej.
A przysłuchuje się naszej rozmowie następna osoba. Dzień dobry.
Zobacz, tu przeczytaj, ono
Co tu jest?
Co, co, warszawskie?
na dwadzieścia pięć lat, na dwudziestopięciolecie.
Wybieramy prawego Polaka.
Aha, no właśnie.
Yy, proszę się przedstawić. Dzień dobry. Dla Telewizji Narodowej.
On nazywa się Tomasz Niemczak.
Pan Tomasz Niemczak y, przyniósł nam gazetę warszawską.
Warszawska. Bardzo porządna gazeta.
Antypolacy jak na tacy, y, papież kontra czerwona zaraza, obywatelu obroń się sam, jadowita dziennikarka Monika Olejnik,
Nie, jest, naprawdę.
Aha.
córka wysokiego, o tutaj właśnie widzimy to. Y, I co pan poleca z tego, z, z tej gazety?
On to będzie on plebiscyt,
Plebiscyt czytelników
Plebiscyt na prawego
wybieramy
Warszawskiej Gazety.
Polaka.
prawego Polaka.
Wybieramy prawego Polaka. Dobrze, proszę Państwa, mamy tutaj, y, y, mamy ci, którzy nie sprzedali się komunistom i lewakom, zasługują na y, wyróżnienie.
Tak, a tu no przeczytaj to. O dwudziestopięciolecie.
dwadzieścia pięć lat po magdalenkowej zdradzie ogłaszamy plebiscyt na prawdziwego polskiego patriotę. Proszę bardzo, w plebiscycie, panie, Tom, panie Tomaszu, pana kandydat?
On, a, a na razie ja takiego kandydata osobiście nie widzę.
Nie ma pan. Dobrze, proszę bardzo.
Nie znasz.
Pan z Gdańska?
Na kogo? Na prawy Polak.
Prawy Polak.
No ja myślę, że prawym, prawym Polakiem żyjącym dzisiaj, no mam tutaj powiedzmy dużo takich kandydatów, ale nie chciałbym uszczególniać konkretnie jednego, bo inni by się
Żyjący. Ja mam tą gazetę, mam, mam. No.
Y, czyli pan też nie ma.
obrazili.
Proszę bardzo, następna osoba.
Ja mam.
No, no to no, nazwisko, konkretnie, jeden.
No.
Jeden, jeden porządny obywatel.
No. No, w tym, tym plebiscycie kogo by pan...
Ale w Warszawie, tak? Bo ja z Warszawy to nie, nie, nie znam ludzi.
Proszę pana, to jest Gazeta Warszawska
O nie.
Ogólnopolska. O, to jest
Ogólnopolska, więc no,
Tak, to jest
ogólnopolska.
Ogólnopolska gazeta.
no, proszę bardzo.
no, Polski.
No.
Też nie, nie strzelę.
No.
O, na razie ja takiego nie
Znam jednego prawego. Andrzej,
I teraz
widzę.
Andrzej Jaworski.
Andrzej, Andrzej Jaworski.
Mój kolega.
Skąd on jest?
No z Gdańska teraz jest w PiSie.
Proszę bardzo. Pan Stanisław.
No musiałbym się też głębiej zastanowić, jeszcze to jest taki świeży temat. No muszę sobie się, nie wypowiem się. To muszę, to jest za świeży temat, znam ten temat.
Szanowni Państwo, moim kandydatem w tym plebiscycie byłaby, gdybym brał w nim udział, podejrzewam, że żeby zagłosować, trzeba kupić tą gazetę i tam jakiś kupon wypełnić, tak? Tak to jest?
I znaleźć, i znaleźć kandydata.
Tak, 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 jeszcze.
Bo
No, no.
O, tak.
szczegóły są strona trzydzieści sześć trzydzieści siedem.
No, bardzo porządna gazeta.
Ja mam kandydata, oczywiście Maria Sendecka, moja mama z Tomaszowa Lubelskiego. Proszę się nie śmiać.
No.
Bardzo dobrze.
To jest naprawdę porządna.
Tylko to nie Warszawa jest.
A, i, a, a ile ma wiosen? O.
sześćdziesiąt dziewięć.
Mama?
Mama.
O, a, to młoda jeszcze jest.
Ma swoje lata.
Moja ma osiemdziesiąt dwa już.
No,
Dziękuję, Tomaszu.
Ja myślałem, że ma starszą mamę.
Dzięki.
A ja mam, ja mam pięćdziesiąt pięć lat już.
Maria Sendecka. trzydzieści sześć trzydzieści siedem. Zaraz zobaczmy, jakie są warunki tego plebiscytu. A zatem patrzymy.
O, do końca
no tu jest.
No tak, trzeba kupić. No niestety jest to forma y, promocji gazety przede wszystkim.
miesiąca jest to ważne.
Gazety Warszawskiej.
Tak.
Y, <laughs> chyba nie
O, a to jest...
Ale ona jest ogólnodostępna.
przypadkowo, ale ciekawostka.
No ojciec Tadeusz
Y, nieprzypadkowo
Ogólnokrajowa, ona tylko się nazywa.
Rydzyk jest.
Jest w Poznaniu, na pewno w Gdańsku też jest.
chyba, jak wybieramy prawego Polaka, to jest
Nie widziałem.
To jest
W Gdańsku, w
umieszczona
tygodnik.
Gdańsku nie ma chyba.
podobizna.
Nie, nie widziałem.
Tak jest, to jest właśnie
W życiu nie widziałem.
Tygodnik to jest, wychodzi zawsze w
ojciec Tadeusz Rydzyk.
Może jest, ale nie widziałem
piątek.
To
tego.
Mm.
jeszcze pozytywna postać jest.
W Gdańsku nie ma.
Będzie, jeżeli jest.
Tak, ale też widzimy również katolickiego
Śląskie, poznańskie jest, ale
Ja bym to w Gdańsku nie.
marksistę,
Ja bym to wiedział.
to niech pan sobie,
Ja bym to
profesora
niech pan sobie się
wiedział. Ja bym
znanego z Radia
dowie.
to wiedział.
Bardzo mądry tygodnik.
Maryja. A no ciekawe, no jest to gazeta określonego nurtu
Śledzę rynek.
O,
politycznego.
Tak.
Warszawska.
Wiem, że dziennikarze warszawskiej gazety byli ostatnio na Teneryfie na spotkaniu z Janem Kobylańskim,
Nurt Narodowy.
Mhm.
pani Aldona Zaorska i pan Mirosław Kokoszkiewicz.
Tak.
Uroczy ludzie, Polacy, sympatyczni ludzie.
Mhm. Panie Eugeniuszu,
Ja może przeproszę.
Pan jest czytelnikiem tej gazety?
Tak,
Można.
Panie Eugeniuszu, ale ja chciałem was opuścić, więc może dwa słowa jeszcze na tematy
jestem od samego...
To pan na koniec, proszę bardzo.
gdańskie, bo już od muszę niestety odpływać. Chciałem tylko powiedzieć, że w Gdańsku działa taki, taki urzędowy układ, gdzie nawet urzędowego pirata chcą, urzędowego, proszę państwa, i pan prezydent Adamowicz w Gdańsku z...
Czyli chcą ukraść panu pomysł i chcą wysłać swojego człowieka umundurowanego, a pan ma zakaz.
Nie, nie, oni, oni po prostu, oni już... Nie, nie, oni, oni już... Nie, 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 nie mam żadnego zakazu, bo ja realizuję projekt Czerwony Korsarz Fundacji Sławpol.
Na razie.
Proszę państwa, ale niestety byłem w areszcie za takie coś, za postawienie tej pieczątki. O, może koledze postawię pieczątkę. Proszę państwa, no to wyżej, wyżej, tak, żeby było widzieć, że tutaj tego, nie?
Ale, ale to może na, wyżej, wyżej, bo potem ludzie pomyślą, że jestem... <laughs> Proszę pana, zaraz, chwileczkę, chwileczkę.
No, bo kolega jest medyk, nie? A, a, a kolega jest medyk, więc tutaj postawiłem pieczątkę.
O, tutaj, no.
Studencka Akademii yy, z Poznania Medycznej, a policja nakłoniła na to, żeby złożyła oskarżenie o naruszenie nietykalności cielesnej.
Ojejku.
To za to siedziałem jedną noc w areszcie i do, do tego.
Ale pan mnie natknął. Dotknął mnie pan cieleśnie.
No pan doktor to boli, bolało, prawda? No nie, jak, jak pszczoła był.
Ojej, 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 oj, oj.
<laughs> Strasznie. I proszę państwa, i władza w ten sposób zamknęła mnie do aresztu na noc i w południe wypuściła, a miałem jechać na spotkanie oburzonych do Łodzi. Nie pojechałem, a teraz mam proces sądowy, no i jestem oskarżony o naruszenie nietykalności cielesnej i groźby karalne, bo jakiś jej chłopak machał,
Niech pan się broni.
Tak.
Proszę pamiętać, że pan tam
machałem mu pistoletem.
W razie czego ja panu pomogę, jako żołnierz stanu wojennego.
w sądzie, proszę pamiętać, że pan mówił w sądzie, że pan nie chciał nikomu zrobić złego, że pan nie naruszył
O, dziękuję.
Tak.
No nie, ja bawię turystów.
nietykalności, oczywiście, tak. I że wynikło nieporozumienie. Sąd powinien to uznać.
No ale to kolonie do mnie...
Nieporozumienie.
Tak jak wszystko, tak jak większość rzeczy w Polsce.
Kolonie!
Tak.
Nieporozumienie.
Proszę Państwa, no kolonie stoją do mnie w kolejce po te pieczątki, turyści, Chińczycy, Włosi, yy, Portugalczycy, Szwecji sami rękę nadstawiają.
Nieporozumienie.
Nie tylko rękę zresztą, kobiety, co innego.
A tu studentka medycyny, widzi pan?
A tu, nie, ale to ona tego nie chciała, bo ona twierdziła, że ona nie chciała mnie oskarżać, ale, ale prokuratura jej kazała, bo to jest z urzędu.
A? A nie chłopak? A nie była z chłopakiem?
Z chłopakiem była ochroniarzem. Ochroniarz machał mi rękami przed pięściami i pod oczami, więc musiałem się bronić, tak zwana obrona konieczna. Wziąłem taki pistolet i powiedziałem mu, że po rękach mu przywalę, jak będzie mnie tak groził.
I to były groźby karalne.
To się nazywa groźby karalne i to straszne.
Nie były. Niech pan się broni, niech pan mówi, że to nie były groźby.
I to była obrona konieczna, obrona konieczna.
Niech pan zaprzecza. Niech pan powie, że pan brr w ogóle nie miał takiego pomysłu. I niech pan mówi wysoki sąd, niech pan nie mówi proszę pani, broń Boże, trzeba mówić wysoki sądzie.
Obrona konieczna, proszę Państwa. No, no.
Ja bardzo, i za każdym razem wysoki sądzie, ja bardzo przepraszam, jestem niewinny.
No sąd jest bardzo wysoki, no.
Tak jak
Ja powiem jeszcze, tylko dodam, że tu Kataryniarz z Warszawy był świadkiem i będzie zeznawał. Natomiast papuga odleciała i nie da rady. Nie będzie zeznawała. No to straciłem jeden świadek.
A odnośnie jeszcze dwa słowa chciałem powiedzieć tej gazety.
żegnamy. Dziękuję
Żegnamy.
Dziękujemy pani, pani, pozdrawiam wszystkich patriotów Rzeczpospolitej Polskiej.
bardzo za udział.
Dobrze.
Bractwo Pirackie R P jest z wami. Ahoj!
Ahoj.